Witam ponownie. Spuszczam wodę. Wąż podłączony do kranu, kran odkręcony. Woda sobie najzwyczajniej w świecie grawitacyjnie tym wężem teraz wylewa prosto do mnie na ogródek, żeby nie marnować tej wody. Jak widać, o, zobaczcie, już trochę wody zeszło. Ale on zejdzie to jeszcze z godzina dwie, a ja przez ten czas po prostu przygotuję się, przyniosę sobie żwir, ziemię. Akwarium oczywiście jeszcze pójdzie do umycia, żeby już było czyste, bo sporo się syfu wypłukało też z tych korpusów. Wiadomo, to wszystko, co tam w nich pływało, jakieś resztki plastików i tak dalej. Plus jeszcze kurz się osadził. Ale to wszystko sobie umyjemy i zasuwam potem już z ziemią. Będzie to akwarium oczywiście na ziemi, tak? Tu mam wyloty, jeszcze nie wiem dokładnie, jak to będzie wyglądać z aranżacją, więc na razie jeszcze ich nie dorabiałem, są tylko skierowane w ten sposób. Tam, jak już wcześniej pokazywałem, są te drugie. No i dobra, woda leci, zobaczcie, tu już dobre parę centymetrów brakuje, cały czas opada. Także ja robię przygotowania co do ziemi i żwiru i zobaczymy się później. Tak, ziemia w kuwetach już czeka, żwir przygotowany, przepłukany, zgniotki gliniano-torfowe, to już Wam pokazywałem, jak robiłem, też czekają. A woda spada. Woda leci bardzo powoli. Woda ma czas, woda się w ogóle nie śpieszy w tym akwarium. No ale nic, korzystając z tego, że mamy trochę czasu, coś Wam pokażę. O, to jest pierwotny szkic tej filtracji, jaki zrobiłem, no już nie wiem, ze 2 albo 3 miesiące temu. Tak to sobie widziałem, tak to sobie planowałem. Wiem, talentu do rysowania to ja nie mam, ale jakoś to wyszło. Jakoś to wyszło, tak? O, z drugiej strony mam tą filtrację z drugiego obiegu. Mniej więcej podobnie. A tu mam zrysowane w korpusach pierwotna wersja. Jeszcze nie wiedziałem, jak to będzie. Czy będą tu 4, tu 2 korpusy. Ja zrobiłem w sumie tu 3 i tu 3. I tak mniej więcej chciałem sobie rozmieścić te media, ale potem i tak to zmieniłem i zrobiłem to inaczej. No dobra, ale nie będę się tutaj rozwodzić na temat mojego braku talentu. Zaczniemy bawić się już w media.
Zacznę od tego. To jest owatolina, która będzie u mnie służyła jako pierwotna część mechaniczna. Ja tą owatolinę owijam dookoła środków. To są środki od sznurka filtrującego. Ten sznurek ściągnąłem, stąd odwinąłem. Owatolinę pociąłem w takie paski. Ona jest chyba 1,20 m na 2 metry. Taki kawałek kupiłem. W związku z tym no pociąłem to po prostu na pół, więc są to 60 tam centymetrowe kawałki. I ja te kawałki najzwyczajniej w świecie będę nawijał na ten trzpień. Na początku trochę ciaśniej. Dociąłem sobie to po prostu na wymiar. Potem już znacznie luźniej. O, aż powstaje nam coś takiego. To potem owijam sznurkiem. Jak mówiłem, sznurka trochę mam. Nie za ciasno, żeby to też było w miarę luźno. To chodzi tylko o to, żeby to się trzymało na tym korpusie. I to będzie u mnie filtrować mechanikę. Na tym liczę, że zatrzymają się wszystkie odchody, wszystkie szczątki roślinne. O. Nie trzeba tego dużo. Sznurek można zawinąć. I ja takie wkłady, 3 sztuki, umieszczę sobie pierwszych tutaj o pierwszych tych trzech korpusach. I to będzie moja mechanika. To będzie moja mechanika. Najzwyczajniej w świecie włożymy to o, tu do środka. Na to przyjdzie korpus i skręcamy. Takich tych wykonam sobie 3 sztuki. O, i to będzie moja filtracja. Nie wiem, na ile mi to starczy. Na tydzień, może na dwa. Nie jest to drogie. Taka owatolina kosztuje naprawdę, nie wiem, 3 zł za metr czy 4 zł. Już dokładnie sam nie pamiętam, tak? To takie wykonanie jednego takiego wkładu to są naprawdę groszowe sprawy. To są groszowe sprawy. Ja nawet nie wiem, czy ja to będę czyścił, czy najzwyczajniej w świecie nie będę tego po prostu wyrzucał.
I zakładam nowego, no bo to widzieliście, to jest dosłownie 2 minuty roboty i mamy wkład mechaniczny do tej filtracji. Dobra, dotnę sobie pozostałe, spuszczę wodę już z tej sekcji i zacznę już pomału umieszczać media, żeby nie marnować tego czasu, kiedy woda schodzi z akwarium. Dobra, wszystkie mam już przykręcone, to idealnie tu pasuje. Celować trzeba tylko ten. Dobra, to są moje trzy korpusy, które będą odpowiadały u mnie za mechaniczne oczyszczenie wody. O, tam widać, wszystkie trzy są już zrobione. O parę minut. Ona jest jeszcze dosyć spuchnięta, ta owatolina, dostanie wody, trochę się skurczy, tak? Dostanie syfu i jeszcze bardziej się zgniecie. Zresztą tu jest duża przestrzeń. Tu woda będzie wypadać tędy, wlatywać sobie w cały korpus i przez tą watolinę dopiero tam przez środek będzie zasysana i będzie szła dalej, tak? Tych następnych korpusów na razie jeszcze nie ruszam. Tu przyjdzie ceramika, która jest obecnie w filtrze, który mam podłączony do akwarium. Będzie to już ceramika od razu z biologią. Tu w tych pierwszych trzech właśnie będzie ona zrobiona, tak? I dlatego to akwarium po prostu szybciej wystartuje, że ja użyję tu już mediów, które u mnie cały czas pracują już od długiego czasu w akwarium, tak? Teraz zabieram się, teraz już mówię, zostawiam, zabieram się za następne. Tu w pierwszych z tych korpusów będą gąbki. Będą gąbki. O, ja już tu sobie tak docięłem patyczek. Proszę bardzo, taki jest na końcu rozczapiżony. Tu woda sobie wleci tym patyczkiem, wyleci tutaj tędy. Dlaczego ja tu daję te pierwsze gąbki, tak? Otóż dlatego, że w momencie, kiedy ja zakręcę sobie tą oto pierwszą sekcję, żeby wyczyścić mechanikę, cała woda, cały syf pójdzie mi na tą sekcję, tak? I syf powinien zatrzymać się tu na tych gąbkach. Gąbki są grube, ale one powinny to wszystko nam ładnie wyłapać. Dlatego na pierwsze daję gąbki. Będzie to taka sekcja, nazwijmy to mechaniczno-biologiczna, bo w momencie, kiedy będzie działać pierwsza sekcja poprawnie, tak, czyli przez cały tydzień, to te gąbki będą miały biologię, tak. W momencie, ja oczywiście to nie będzie trwało nie wiadomo ile, bo to powiem Wam szczerze, teraz to wymieniałem, to 5 minut mi zajęło odkręcenie wszystkich trzech korpusów i włożenie nowych tych. Także no mówię, to chwila, moment i będzie zrobione, tak? Także to przez dosłownie, nie wiem, 5 do 10 minut będzie robić jako mechanika ta gąbka, a dopiero potem będzie robić jako biologia. Tak? Myślę, że przez te 5 czy 10 minut nie nałapie się tutaj tyle syfu, żeby mi te gąbki zatkało, a potem przez tydzień to i tak to, co tu się zatka, te gąbki sobie, znaczy bakterie, które tutaj na tym będą osadzone, sobie to po prostu rozłożą same, tak? Także dobra, czekam, czekam dalej, aż woda zejdzie. Zobaczcie, 10 minut minęło, a wody nie ma tyle. Także jeszcze spokojnie, nie wiem, chyba z godzinę będzie lecieć, zaraz biorę wiadra i chyba będę sam tą wodę wylewał, bo tutaj tu grawitacyjnie to coś słabo idzie, ale to dlatego, że kran i szlauf mają trochę za mały przekrój w porównaniu do litrażu akwarium. No a szlauf do tego jest jeszcze nowy kupiony, więc on jeszcze się nie wyprostował, trochę jest gdzieś gdzieniegdzie pozagniatany. Liczyłem na to, że jak on dostanie temperatury i wody, to trochę się rozszerzy. No ale no dobra, niech se leci na razie tak jak jest, najwyżej faktycznie wezmę wiadra i spuszczę to szybciej gdzieś do kanalizacji. Dobra, ja odkręcam te korpusy następne i montuję już te sekcje biologiczne, z czego też Wam nakręcę film. Dobra, woda wylana, prawie cała, został ostatni centymetr. No i to już niestety gąbka, wiadro, gąbka, wiadro i inaczej tego nie wybiorę, już żaden szlauf mi tak nisko nie schodzi. Musiałem sobie pomóc oczywiście drugim wężem, jak widać, do wiader. No bo tam to po prostu jest za wolne, to nie było przeznaczone na spuszczanie całego akwarium, to mamy spuścić, nie wiem, 100 litrów w przeciągu, nieważne czy 15 czy pół godziny, bo ja w tym czasie będę coś robił innego. Teraz po prostu chciałem spuścić całe akwarium szybko, no i powiem Wam, że zeszła mi prawie godzina, żeby je opróżnić. No ale nic, no zaraz biorę gąbkę. Nie wiem, czy będę jeszcze dzisiaj nagrywał z te wrzucanie ziemi, bo nie wiem, już jest późno. Ale zobaczę jeszcze. Dobra, na razie, cześć. Ostatni centymetr. Żaden wąż tego nie złapał. To niestety trzeba już wybrać ręcznie. Na początku można sobie pomóc jeszcze butelką, a potem już tylko gąbka. Nie wiem, czy wybranie ostatniego centymetra zajmie więcej czasu niż wylanie całego akwarium. No nic, na razie.